Cześć, witam Cię na kanale Kobieta z Charakterem, w którym rozmawiamy o najtrudniejszych, ale i najważniejszych aspektach życia. Dziś skupimy się na temacie, który potrafi wywołać burzę emocji i pozostawić bolesne ślady w sercu – zdradzie. Zastanowimy się wspólnie nad tym, dlaczego zdrada się zdarza, czy da się jej uniknąć, a także jak poradzić sobie, gdy to doświadczenie dotknie właśnie ciebie. Zdrada to nie tylko fizyczne przekroczenie granic w związku, często wiąże się z kłamstwem, brakiem lojalności czy ukrywaniem prawdy. Dla wielu osób równie bolesna bywa zdrada emocjonalna, kiedy partner angażuje się uczuciowo poza relacją. Niezależnie od jej formy, zdrada zawsze rodzi pytania: czy to już koniec? Gdzie popełniliśmy błąd? Cóż będzie dalej? W tym odcinku dowiesz się, jakie są najczęstsze przyczyny zdrady i co powoduje, że ludzie posuwają się do takiej decyzji. Jak rozpoznać sygnały ostrzegawcze, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli. Czy da się stworzyć związek odporny na zdradę i jakie kroki podjąć, by zmniejszyć ryzyko? Co zrobić, gdy zdrada już się wydarzyła? Czy zawsze oznacza koniec, czy może być punktem zwrotnym? Jak odbudować siebie i dalej żyć, zarówno w obecnej relacji, jak i poza nią. Zachęcam Cię do pozostania ze mną, ponieważ zdrada to temat, który dotyka wiele osób. Być może już się z tym zetknęłaś, a może próbujesz zapobiec podobnemu kryzysowi w przyszłości. Dzięki wiedzy i zrozumieniu psychologicznych mechanizmów, które prowadzą do zdrady, łatwiej będzie Ci wyciągnąć wnioski i zatroszczyć się o siebie. Pamiętaj, że choć zdrada boli, nie musi oznaczać końca wszystkiego. To często sygnał, iż w związku lub w nas samych coś wymaga uwagi i pracy. Przygotuj się na emocjonalną rozmowę i konkretne wskazówki, które mogą pomóc Ci zbudować związek oparty na wzajemnym szacunku i przejrzystej komunikacji. Jeśli jednak doszło już do zdrady, nie jest za późno, by zrozumieć przyczyny i, jeśli obie strony tego chcą, spróbować naprawić relacje. Jeżeli to się nie uda, najważniejsze jest dbanie o własne zdrowie psychiczne i wyciągnięcie lekcji na przyszłość. Zaczynamy. Zdrada bardzo rzadko jest efektem jednorazowego impulsu. Zwykle jest skutkiem długotrwałych procesów w związku lub w psychice osoby, która zdradza. Wśród psychologów często mówi się, że zdrada to symptom głębszych problemów, a nie przyczyna rozpadu relacji. Najczęstsze powody, dla których ludzie zdradzają: brak emocjonalnej bliskości. Gdy w związku brakuje wspólnych rozmów, dzielenia się przeżyciami i zrozumienia, jedna ze stron może zacząć szukać kogoś, kto zaoferuje jej to, czego nie dostaje w domu.
Często taka relacja zaczyna się od przyjaźni czy niewinnych rozmów, a kończy się zaangażowaniem emocjonalnym poza związkiem. Monotonia i rutyna. Wieloletnie związki często wpadają w koleiny codzienności. Jeśli partnerzy nie wprowadzają wspólnie nowości i nie dbają o pielęgnowanie więzi, pojawia się znużenie. Ktoś może zacząć szukać dreszczyku emocji gdzie indziej, szukając ucieczki od przewidywalności. Zaniedbanie potrzeb. Jeśli jedna ze stron czuje się nieważna, niedoceniana czy nieatrakcyjna, próbuje to zrekompensować, szukając uwagi i akceptacji poza związkiem. Czasem wystarczy komplement od innej osoby w odpowiednim lub niewłaściwym momencie, by otworzyć drzwi do zdrady. Brak kontroli nad impulsami. Niektórzy zdradzają z powodu słabej samokontroli czy łatwości ulegania pokusom. Może to wynikać z niedojrzałości emocjonalnej bądź skłonności do impulsywnego działania, bez głębszego przemyślenia konsekwencji. Problemy w komunikacji. Konflikty w związku, których nie umiemy rozwiązywać, prowadzą do narastania żalu i frustracji. Gdy partnerzy nie dzielą się swoimi trudnościami, zamiast wspólnie je rozwiązywać, oddalają się od siebie. W takiej sytuacji emocjonalna przepaść może skłonić jedną stronę do szukania wsparcia lub zrozumienia na zewnątrz. Żadna z tych przyczyn nie usprawiedliwia zdrady, ale ich zrozumienie pomaga zobaczyć, co w danej relacji nie działa. Bywają osoby, które zdradzają pomimo dobrego związku, z czystej chęci przygody lub z nieumiejętności poradzenia sobie z własnymi słabościami. Czasem to też sygnał, że nasza relacja od dawna miała problemy, tylko nie chcieliśmy ich dostrzec. Zrozumienie tych mechanizmów to pierwszy krok do tego, by zapobiegać zdradom w przyszłości, albo przynajmniej zmniejszyć prawdopodobieństwo, że się wydarzą. Im lepiej znamy siebie i potrzeby partnera, tym większa szansa, że nauczymy się rozwiązywać konflikty, zanim przerodzą się w kryzys. Czy można przewidzieć zdradę? Czasem tak. Choć nie każde dziwne zachowanie partnera musi oznaczać niewierność, pewne sygnały mogą wskazywać, że w związku dzieje się coś niepokojącego. Sygnały, na które warto zwrócić uwagę. Wyraźna zmiana w zachowaniu. Kiedy partner, wcześniej raczej zdystansowany, nagle staje się przesadnie czuły lub odwrotnie, z osoby otwartej zamienia się w kogoś oschłego i wycofanego, może to być objaw ukrywanego stresu związanego ze zdradą. Nowe nawyki, częstsze spotkania ze znajomymi, nagłe nadgodziny w pracy, zwiększona troska o wygląd czy nagłe zainteresowanie sportem to rzeczy, które same w sobie nie muszą być złe, ale jeśli pojawiają się nagle i bez wyraźnego powodu, warto spytać partnera, co się dzieje.
Ukrywanie telefonu i prywatność. Jeśli nagle telefon staje się niedostępny, hasła w komputerze są zmieniane bez wyjaśnienia, a partner reaguje nerwowo, kiedy interesujesz się jego aktywnością w mediach społecznościowych, może to budzić uzasadniony niepokój. Zmiany w sferze intymnej. Ochłodzenie lub wręcz odwrotnie, nagła, nienaturalna intensyfikacja pożądania mogą świadczyć o zachodzących zmianach w psychice i potrzebach partnera. Unikanie rozmów o przyszłości. Ktoś, kto poważnie myśli o wspólnym życiu, chętnie dzieli się planami. Jeśli partner unika takich rozmów albo wyraźnie je zbywa, być może sam nie jest pewien trwałości relacji. Nie chodzi o to, by popadać w paranoję i szukać zdrady wszędzie, ale by być uważnym na zachowania, które znacząco odbiegają od normy w waszej relacji. Ważne jest, by rozmawiać. Jeśli coś cię niepokoi, lepiej zapytać wprost, niż żyć w domysłach. Czasem to tylko sygnał przejściowego kryzysu, a czasem początek poważnych problemów. Intuicja często jest najlepszym doradcą, ale pamiętaj, by bazować też na faktach i szczerej rozmowie. Nieraz konflikty można rozwiązać, zanim przeistoczą się w zdradę, jeśli tylko obie strony są skłonne do współpracy i otwartej komunikacji. Czy zdradzie można zapobiec? Nie ma jednej uniwersalnej recepty, ale są pewne zasady, które pomagają budować relację odporną na kryzysy. Dbanie o jakość związku każdego dnia może zmniejszyć ryzyko pojawienia się zdrady. Oto kilka kluczowych zasad. Komunikacja jest fundamentem. Otwarte rozmowy o uczuciach, problemach i oczekiwaniach są niezbędne. Unikanie trudnych tematów często prowadzi do emocjonalnego dystansu, który może być początkiem poważnych problemów. Budowanie zaufania. Każdy związek powinien opierać się na wzajemnym szacunku i poczuciu bezpieczeństwa. Zaufanie nie polega na kontroli, ale na przekonaniu, że partner jest lojalny i uczciwy. Wzmacnia się je przez konsekwentne i spójne działania, na przykład wywiązywanie się z obietnic, dzielenie się codziennymi sprawami i planami. Pielęgnowanie bliskości, zarówno emocjonalnej, jak i fizycznej. Długotrwałe związki często przechodzą przez okresy rutyny, ale dbanie o intymność, wspólne spędzanie czasu i prawdziwe zainteresowanie sobą nawzajem pozwala utrzymać więź. Nawet drobne gesty czułości i uwagi mają ogromne znaczenie. Unikanie monotonii i rutyny.
Jednym z czynników prowadzących do zdrady jest nuda oraz brak ekscytacji w związku. Warto wprowadzać nowości, organizować wspólne wyjazdy czy weekendowe wypady, próbować nowych aktywności. Nie chodzi o to, by co chwilę robić coś ekstremalnego, lecz by relacja była dynamiczna i rozwijająca się. Szacunek dla indywidualności. Każdy partner w związku ma swoje potrzeby, pasje i marzenia. Ważne jest, aby dbać o wspólne wartości, ale jednocześnie pozwalać sobie na niezależność i rozwój osobisty. Zdrowa relacja to taka, w której obie strony mogą czuć się sobą, nie tracąc własnej tożsamości. Otwarta rozmowa o potrzebach. Niejednokrotnie zdrady wynikają z braku świadomości, czego oczekuje druga strona. Mówienie o swoich emocjach i pragnieniach, a także wysłuchanie partnera może zapobiec wielu konfliktom i sprawić, że oboje będziecie się rozwijać w tym samym kierunku. Zdrada boli. To jedno z najbardziej rozdzierających doświadczeń, jakie można przeżyć w związku. Nagle tracimy poczucie bezpieczeństwa, zaufania i stabilności. Czasem zdrada okazuje się końcem relacji, ale bywa też punktem zwrotnym, z którego para wychodzi silniejsza niż wcześniej. Wszystko zależy od okoliczności i decyzji obu stron. Co robić po zdradzie? Nie obwiniaj siebie. Zdrada to wybór osoby, która zdradziła. Choć przyczyny mogą leżeć w problemach relacji, odpowiedzialność za akt zdrady leży po stronie zdradzającej. Często zdradzeni partnerzy zastanawiają się, co zrobili źle. To naturalne, ale pamiętaj, że nie jesteś winna decyzjom drugiej osoby. Pozwól sobie na przeżycie emocji. Gniew, smutek, rozczarowanie, a czasem nawet ulga. Wszystkie te uczucia mogą ci towarzyszyć. Daj sobie czas na ich przeżycie i nie tłum w sobie żalu. Warto porozmawiać z kimś zaufanym, przyjacielem, psychologiem czy terapeutą. Nie podejmuj pochopnych decyzji. Emocje po zdradzie są silne. Może pojawić się chęć natychmiastowego zakończenia relacji albo przeciwnie, zrobienia wszystkiego, by ją ratować, czasem nawet kosztem własnego dobrostanu. Daj sobie przestrzeń, by przemyśleć, czego naprawdę chcesz. Zadbaj o siebie. Zdrada potrafi zachwiać poczuciem własnej wartości. Nie zapominaj o swoich potrzebach. Czasem najlepiej jest skupić się na sobie, wrócić do pasji, wzmocnić relacje z przyjaciółmi lub sięgnąć po profesjonalne wsparcie, jeśli czujesz, że sama nie poradzisz sobie z bólem.
Zadecyduj o przyszłości. Każda sytuacja jest inna. Jedni postanawiają zakończyć związek, inni próbują go naprawić. Kluczowe jest to, by obie strony były szczere i gotowe na pracę nad sobą. Zdarza się, że terapia dla par pomaga przejść przez ten trudny etap i odbudować zaufanie. Jeśli jednak zdecydujesz się odejść, pamiętaj, że masz prawo do szczęścia w przyszłości, bez względu na to, co się wydarzyło. Zdrada nie definiuje twojej wartości. To, co się wydarzyło, może być bolesne, lecz nie przekreśla twojej przyszłości ani zdolności do kochania i bycia kochaną. Najważniejsze, byś wiedziała, że zasługujesz na szacunek i uczciwość w relacji, bez względu na to, jaką decyzję podejmiesz w sprawie dalszego ciągu waszej historii. Przez ostatnie sceny omówiliśmy różne aspekty zdrady, od jej przyczyn i możliwych sygnałów ostrzegawczych, przez metody zapobiegania, aż po radzenie sobie w momencie, gdy do niej dochodzi. To trudny temat, bo uderza w samo serce naszego poczucia bezpieczeństwa i wartości. Zdrada boli, wywołuje falę emocji, ale nie musi być końcem wszystkiego. Może być też ważnym sygnałem, że relacja wymaga naprawy lub że warto pójść dalej w życiu samemu. Najważniejsze wnioski z tego odcinka. Zdrada zwykle nie jest aktem przypadkowym. Wynika z nakładających się problemów w związku, braku komunikacji, zaniedbania potrzeb lub osobistych słabości osoby, która zdradza. Można rozpoznać sygnały ostrzegawcze, nagłe zmiany w zachowaniu, ukrywanie telefonu, brak rozmów o przyszłości. Nie zawsze świadczą o zdradzie, ale wymagają uwagi. Istnieją sposoby, by zbudować relację odporną na zdradę. Kluczem jest codzienna praca nad komunikacją, zaufaniem i bliskością. Nie można traktować drugiej osoby jako czegoś oczywistego. Po zdradzie warto dać sobie czas na przemyślenia, nie podejmować pochopnych decyzji, dać sobie prawo do emocji i ewentualnej chęci naprawy relacji. Nic nie jest czarno-białe. Każdy związek ma swoją historię i dynamikę. Najważniejsze jest zatroszczyć się o siebie. Twoja wartość nie zależy od tego, czy ktoś cię zdradził, czy nie. Jeśli relacja ma przetrwać, konieczne jest szczere zaangażowanie obu stron w naprawę zaufania. Jeśli zaś czujesz, że nie chcesz lub nie możesz wybaczyć, masz prawo do odbudowania swojego życia w inny sposób. Dziękuję, że byłaś ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że pomoże Ci on zrozumieć złożoność tematu zdrady i podjąć świadome decyzje w swoim życiu.
Jeśli czujesz, że to za mało, pamiętaj o możliwości rozmowy z psychologiem czy terapeutą. To nic złego prosić o wsparcie. A jeśli znasz kogoś, kogo ten temat może dotyczyć, podziel się z nim tym filmem, by również mógł skorzystać z informacji i inspiracji. Jeżeli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Masz swoje przemyślenia w temacie zdrady? Może przeżyłaś coś podobnego? Podziel się w komentarzu. Pamiętaj, że dzielenie się doświadczeniem może pomóc także innym osobom w podobnej sytuacji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym zajmiemy się kolejnym ważnym i niełatwym tematem. Pamiętaj, Twoja siła zaczyna się od Ciebie.